Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Jak widzicie, Międzypokoleniówka Was wita. I dzisiaj naprawdę trzy pokolenia, po prostu jestem załamana, no ale cóż, no, ale cieszę się, że takie piękne, bo takie, no, że tak mi lata poleciały szybko i po prostu jestem, że taki już człowiek wiekowy.
Ale czemu jesteś załamana?
Ale mamy wspólne tematy i to najważniejsze, co nie, Patusiu?
Tak, zawsze babskie wspólne tematy. Przedstawiam naszego gościa, Marta Kościelecka,
Dzień dobry, miło mi Państwa poznać.
studentka drugiego roku psychologii na Uniwersytecie Zielonogórskim. Nie zmyślam, co nie?
Nie zmyślasz.
Bardzo się cieszę, że jesteś z nami, bo teraz faktycznie przejdziemy przez trzy pokolenia o temacie, ktoś by powiedział, że bzdurnym, ale będziemy mówić o skarpetkach.
Tak, bo my tak mamy. Raz jest temat bzdurny, a raz jest poważny i tak po prostu dla wyrównania. Tak, o skarpetkach. To ja może ja zacznę, <laughs> <laughs> Bo więcej po prostu się wydarzyło i to, co teraz powiem, to będą zdziwione.
To zacznij. Dajemy ci pierwszeństwo.
Bo ja pamiętam skarpetki, jak nosił mój dziadek, podkolanówki takie, na paskach. To były takie specjalne paski, pod kolanami się zapinało, żeby te skarpetki się nie ściągały w dół, żeby facet wyglądał elegancko. Tak.
Bo nie było gumek w skarpetkach.
Jaki gumek? Nie no, były bardzo ładne skarpetki, wełniane czy tam jakieś cieniutkie. Ja się nie znam na tym, już nie <laughs> pamiętam, bo byłam dzieckiem, ale pamiętam, że tak podglądałam swojego dziadka. Zakładał skarpetki i babcia zawsze mówiła, żeby dobrze to upiął. To takie coś. Takie było na gumce z takim, jak te, na taką klamerkę i to trzeba było pod kolana, żeby ta skarpetka się, broń Boże, nie gurbiła tam na dole. Żeby spod spodnie nie wychodziły takie pomarszczone skarpetki, tak? I po prostu to takie były.
No bo pomarszczone skarpetki są brzydkie.
No tak, ale teraz nie trzymają, tak? Ja takie kupiłam kiedyś i po prostu na drodze je <laughs> ściągałam.
Właśnie się zastanawiam, jak to... Nie umiem sobie tego wyobrazić w ogóle, jak to wyglądało. Jak pas do pończoch?
Tak, tylko na nodze.
O, okej.
Tak, tak jak, dobrze mówisz, tak jak pas do pończoch. Tu miało takie rusztowania, <laughs> to się zapinało i
Wszyscy widzą na pewno, gdzie się tu zapinało pod stołem.
tu się <laughs> zapina. Nie mogę wyżej, bo mam psa na kolanach, co?
A pies jest po kąpieli akurat, więc musi się tu przytulać.
No właśnie.
A ja pamiętam za to, że się nie nosiło w ogóle... Ja przez lata nie nosiłam tych sandałków, tylko nosiłam same buty pełne i skarpetki.
No tak, bo taka była moda. Ja sobie nie wyobrażałam, bo kiedyś nie było, były takie sandałki, ale takie brzydkie były sandałki. A za to buciki były bardzo ładne dla dzieci i taka była moda, że dziewczynki miały skarpetki do bucików, takich pełnych bucików, a te skarpetki były takie piękne, z falbaneczkami, jakieś takie, Poprzypinane, coś, jakieś biedroneczki, kwiatuszki.
Kwiatuszki.
To były takie słodkie, naprawdę.
Ale ja ostatnio widziałam Martę w takich skarpetkach, że mnie po prostu rozbroiło. Widzę takie, to co to glany były, nie glany, takie buty, takie ciężkie buty i wystaje taka falbanka z tiulu.
Tak, takie ciężkie buty.
I ona mówi, że to nie buty, tylko skarpetka.
Tak, no są takie skarpetki.
Ale fajne.
I myślę, że są fajnym po prostu elementem do stylizacji, bo jak prosta nie byłaby stylizacja, no to niby jest taka głupota, skarpetka, a jednak ja lubię sobie coś takiego dobrać. I ja pamiętam, że za czasów liceum i gimnazjum u mnie największa moda była na brak skarpetek. W sensie na zakładanie stopek, niezależnie czy to była zima, czy to była jesień.
A, stopek.
Najważniejsze jest to, żeby była goła kostka. W ogóle niewyobrażalne teraz dla mnie, bo po prostu jak widzę kogoś na ulicy z gołą kostką, to mi zimno się robi w momencie, tak?
Mhm. Ja potrafię zaczepić i powiedzieć, będziesz cierpieć na starość. Już się zrobiłam taka zrzęda.
Tak. Bo to jest bardzo niezdrowe w ogóle się
Mhm.
A widzisz.
okazało. Ale pamiętam, że w liceum przyszedł taki przełom i to za sprawą mojego pana pedagoga w liceum, bo wszyscy nosiliśmy krótkie skarpetki, a on zawsze do garnituru nosił kolorowe skarpetki.
Mhm. A.
Albo na przykład jedną inną od drugiej i zawsze miał bardzo elegancką taką stylizację, jakieś kolorowe skarpetki. I on mówił, że nosi te skarpetki dlatego, żeby po prostu uświadomić ludzi, że to jest ważne, żeby zakrywać te kostki. I tak nas wszystkich zainspirował, że w naszej szkole wszyscy mieli zawsze długie skarpetki, już nawet latem nosili do krótkich spodenek. No i to się stało modne. I teraz rzeczywiście myślę, że jest taki wybór na rynku fajnych skarpetek, że mogą być fajnym elementem ubioru, a przy okazji pełnić swoją pierwotną funkcję, czyli po prostu chronić przed wyziębieniem, <laughs> zamarznięciem.
Mhm. Zdrowym. Mhm. Mhm.
A to widzisz, to taka moda była.
No.
Ja zawsze się dziwiłam, się tacy młodzi ludzie chyba specjalnie chodzą takim gorąco, że te kostki im widać i gołe nogi, zima, nie zima. Myślę, matko.
A ja jeszcze mam kolegę, który w ogóle nie nosi skarpetek, czyli w ogóle zakłada buty takie eleganckie, nie zakłada wcale skarpetek.
Taka moda też była.
Nie potrafię tego zrozumieć. Zupełnie.
Garnitur i gołe nogi.
A to już nieładnie. To już nieelegancko po prostu.
No ale też ponoć taka moda. Ja nie wiem, ja się nie znam na modzie.
Ale ja pamiętam, jak gdzieś byłam, co to była?
<laughs>
To była szkoła średnia, czy nawet jeszcze podstawówka? To były modne takie sportowe, ściągane podkolanówki, takie wysokie były, takie w paseczki, czy takie
Mhm.
Get?
frote.
Nie.
No były też getry, ale były takie ściągane, tak się ściągało i nad butem taki ściągnięty kawałek wystawał. To nie wiem, to teraz jeszcze się pojawia, czy to była taka chwilowa moda, a teraz...
Ja myślę, że się pojawia.
Tak?
Teraz na przykład bardzo modne jest założenie skarpetki wysoko na leginsy.
I
Mhm.
No co ty, i to nie obciach?
zauważyłam coś takiego i dużo osób tak nosi.
To ja pamiętam, że to był obciach, że to był taki wszelki wstyd i nieumiejętność ubrania się, jak ktoś tak naciągnął, prawda, wysoko skarpetkę.
Ale teraz taka moda widocznie, tak jak Marta mówi.
Czasem dostrzegam coś takiego.
Aha.
Mhm.
Nie do końca mi osobiście to się podoba, ale dużo osób tak rzeczywiście to sobie tam stylizuje, nie?
Mhm.
Ale jak tak dziewczyna ma zgrabne nóżki i tak jak ty mówisz, tu falbaneczka, tu chciałam powiedzieć co innego, nóżka zgrabna. <laughs> To ładnie musi wyglądać. No i właśnie to jest ten problem tej międzypokoleniówki, że ja sobie takich skarpetek nie mogę ubrać, bo nie mogę sobie...
No. A czemu nie
<laughs>
No dlaczego?
możesz?
No gdzie wyjdę w takich skarpetkach?
Założysz sobie leginsy, na przykład dłuższą jakąś tuniczkę, do tego trampki, no i takie skarpetki.
Tak. Mhm. Mhm.
Jest elegancko.
O, widzicie? Zaraz mnie tu ubieram. Elegancka babcia. <laughs> No, a oprócz tego jeszcze co było? Jakie skarpetki?
Podkolanówki.
Podkolanówki. To chłopcy też nosili podkolanówki. Bo ja pamiętam i krótkie spodenki, i podkolanówki. Pamiętam kolegę z szkoły podstawowej, że tak przychodził do szkoły ubrany, miał takie fajne spodenki skórzane, króciutkie, do tego białe podkolanówki. I tak samo pamiętam, jak babcia ubierała mojego brata, jak do mnie przyjeżdżał. I jak ja miałam skarpetki, to on wrzeszczał, że chce skarpetki. Jak miałam podkolanówki, to babcia musiała zakładać podkolanówki. I z tego pamiętam, że chyba chłopcy nosili po prostu skarpetki.
To po zdjęciach pamiętam, że były takie podkolanówki u chłopców.
Tak.
Ale dzisiaj...
Tak. No raczej nie chodzą w podkolanówkach ani w skarpetkach. Ale to mówię, że taka moda, tak, taka moda była, tak kiedy się przyjęło. I co mi się podoba? Podobają mi się takie właśnie, u dzieci mi się bardzo podobają skarpetki, takie kolorowe, takie z jakimiś kwiatkami, z koraliczkami, jak takie dziewuszeczki chodzą, maniunie, jak takie księżniczki. To jest to takie uzupełnienie stroju dziecka.
Ale ty widzisz, a ja jestem duże dziecko i ja cały czas noszę kolorowe skarpetki. Nie potrafię się oderwać od kolorowych skarpetek.
Obydwie nosicie takie skarpetki.
No tak.
No ja też nie mogę się powstrzymać.
I to ja od lat, odkąd się pojawiły te kolorowe skarpetki u nas w ogóle, to ja kupowałam wszystkie kolorowe. Najdziwniejsze kolory, jakie były, żeby tylko były i żeby były kolorowe i nawet do jednolitego stroju, żeby wrzucić do tenisówek czy do trampek wrzucić jakieś właśnie takie coś kolor, jakiś kolor po prostu dorzucić. Wiesz, ile ja mam tych odjazdowych?
Mhm.
Pomarańczowe, zielone, żółte.
Tak. O, one kupują skarpetki kolorowe, a ja korzystam, bo dostaję <laughs> czasami.
A mamusia korzysta.
I chociaż ja zawsze byłam przeciwna, to wydawało mi się, że do adidasów białych, że kolorowe skarpetki nie fajnie wyglądają. A tu słyszę, że taka moda. To już teraz będę miała do czego zużyć. Bo tak to mi Marta da, to mi Patrycja da i mam kolorowe skarpetki. A jakie ładne mam. <laughs>
No ładne masz, ostatnio z falbanką dostałaś, w
No ładne, no.
Z falbanką w krateczkę, tak, bardzo ładne.
krateczkę z falbanką, tak. Ale jeszcze, ja pamiętam jeszcze jako dzieciak, że chodziłam w podkolanówkach, a później mi powiedziano, że podkolanówki są tylko dla małych dzieci. I przestałam chodzić, ale to uroczo wygląda, może już nie w moim wieku, ale myślę, że jak dwudziestolatka założy podkolanówki, to chyba jeszcze ładnie wygląda. Nie wiem jak to jest wśród dwudziestolatków.
Nie wiem, ja bym nie założyła samych podkolanówek, ale...
Nie no, z sukienką.
No, <laughs> a, to dobrze, że sprostowałaś. <laughs> Nie, jakoś tak nie przemawia to do mnie, ale bardzo modne są zakolanówki.
To też pamiętam, były.
Tak, to jest taki element stroju, gdzie bardzo często się przewija.
Mhm.
Dużo młodzieży chodzi w zakolanówkach różnych i często gdzieś tam ich szuka. Ale jeszcze wracając do podkolanówek, to jest bardzo wygodna opcja, jeżeli chodzi o noszenie pod spodnie, bo one po prostu nie spadają, nie rolują się i zimą dają dodatkową termoochronę, także często też myślę, że ludzie wybierają sobie podkolanówki z tego względu,
A pod spodnie to. Mhm.
Tak, z wygody.
że są wygodne.
Ale zdrowotnie kiedyś słyszałam, że są bardzo niezdrowe, tak brzydko na nie mówią te podkolanówki, że to <laughs>
Tak nie mów, jak mówią, wiem, słyszałam.
A ja nie wiem.
że to hamuje tam ukrwienie i w ogóle, że są bardzo niezdrowe podkolanówki.
Mhm. No i że bardzo nieestetyczne, jakby ktoś widział te takie, to jak...
Ale też noszę. Ale to jak zdejmie spodnie, to jest nieestetycznie.
Ale zakolanówki na przykład, ja pamiętam, ja miałam jakieś jedne zakolanówki, ale zawsze myślałam, że jestem za niska, za drobna do zakolanówek, że jednak nie mam czym wyciągnąć tych nóg, że mi skraca nogi po
A
No
prostu.
pamiętasz, jak miałaś zrobione na drutach?
myślę, że skraca nogę.
Czy na drutach ci moja koleżanka zrobiła?
Nie pamiętam.
Zrobiła ci szaliczek, czapeczkę i zakolanówki.
No to ile ja lat miałam?
I mało.
No to...
No, ale one długo były, bo to były takie, które leżały, bo mi było szkoda ich oddać, wyrzucić czy cokolwiek.
Mhm.
Z takiej kolorowej włóczki miałeś zrobione.
Nie pamiętam.
I one były właśnie za kolano tak, i zakładało się to może nie skarpetki, nie podkolanówki, tylko nie wiem, jak to się...
To getry były. Z taką pod stopą taką, takim sznureczkiem jakimś czy czymś, to getry.
Takie... Ale nie pamiętam. Nie, to na butki się zakładało. Na butki za kolano. Taka była moda.
Ja pamiętam, że to było bardzo modne, jak byłam w podstawówce, te getry.
Mhm, mhm.
Ja tak strasznie chciałam je mieć i tak trułam rodzinie po prostu, że ja chcę takie getry, bo wszyscy mają takie. Ja bym bardzo chciała.
Mhm.
No i moja babcia właśnie na szydełku uszyła mi takie granatowo-niebieskie wpaski i ja je tak nosiłam.
Mhm.
Do tej pory gdzieś je mam, w ogóle do tego uszyła mi jakiś tam taki nie wiem, szaliczek, ale taki kominek i chodziłam dumnie
Szaliczek? Kominek, mhm.
No.
z moimi getrami, bo nikt nie miał takich samych jak ja. Także to też takie pozytywne wspomnienie, ale często do tańca teraz nadal ludzie wykorzystują te
No tak.
Mhm.
getry, nie?
Mhm.
No tak.
Ale ciekawa jestem, czy jakby tak wyjść teraz na ulicę, tak jak wtedy się chodziło właśnie w getrach, nie do tańca, tylko tak normalnie, to chyba nie jest dzisiaj,
Ja myślę, że gdyby wszystko wyglądało tak jedno do drugiego pasowało, to każdy by pomyślał, że zaczęła się jakaś moda, tak.
że tak ma być. A tak i można by było wprowadzić taką modę.
I no już pamiętam, że coś tam, takie kostki do włosów miałaś, pamiętasz?
Tak.
No i to nagle się zaczęło właśnie, że ludzie zaczęli nosić.
Ja myślę, że w ogóle teraz ludzie mają takie szersze spojrzenie na to, jak się ubierać i mniej się ograniczają stricte do mody. I że można eksperymentować tak, jak się
No myślę, że tak.
Tak.
komuś podoba, nie? Ważne, żeby się po prostu dobrze czuć w tym, co się nosi.
Bo, mhm. Bo tak naprawdę idziesz do sklepu, tak ja ostatnio tak poszłam. Chciałam kupić podkolanówki, zwykłe podkolanówki pod spodnie. I weszłam do takiego sklepiku i tam był ogrom wszystkiego. I pani się zapytała, a jakie pani chce te podkolanówki? I ja mówię, pod spodnie, żeby nie spadały.
Mhm.
Pani mówi, to proszę sobie wybrać. A ja myślę, matko, tak dużo. Mi się to położy takie, to takie, a to, a z tego, a z tamtego, a grube, a cienkie, a z tym, a z tamtym, a z kwiatuszkiem, a z listeczkiem. I po prostu kupiłabym wszystkie. <laughs> Bo mi się podobają takie rzeczy po prostu.
Ale słuchajcie, jeszcze jak już mówimy o tych skarpetkach i tym podobnych, to mamy takie do balerin, prawda? Te stopki.
Stopki.
I teraz tak, jak myślicie? Bo ja myślałam, że stopki muszą być tak założone, żeby ich nie było widać. Ale teraz robią tak dużo takich ozdobnych tych stopek, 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 jakkolwiek.
Nie?
To może być je widać, czy to jest ta ozdoba tylko tak dla mnie po prostu, dla mojej radości?
Myślę, że może je widać być i może to fajnie wyglądać.
Aha.
Na przykład jak się ma bardzo wycięte buty, a stopka jest koronkowa, to myślę, że to jest, nawet jeżeli będzie ją widać, to nie będzie nikomu przeszkadzać, bo jest ładna.
Mhm.
Ale no tak myślę.
Nie wiem.
Ja nie wiem, a ty, Haneczko? Mhm.
To znaczy nie, ja jeżeli używam stopek, to zawsze staram się, żeby ich nie było widać.
To ja też właśnie tak.
Tak zakładam je dla wygody, nogi, buta, nie wiem, ale tak raczej albo gdzieś idę do kogoś i wiem, że będę zdejmowała buty, żeby ta noga wyglądała estetycznie w tej stopce, ale niekoniecznie, żeby jej było widać z buta wystającą.
Mhm. Mhm.
Nie wiem. Może masz rację, że ładna, elegancka, koronkowa dodaje troszeczkę uroku, ale ja nie.
Może być przedłużeniem buta takim.
Mhm.
No, tak po prostu.
Właśnie moja koleżanka ma taki z przodu pełny but, z tyłu wycięty i nosi te koronkowe stopki i mi się osobiście to podoba. Nie każdemu oczywiście
Mhm.
Mhm.
musi się podobać,
Musi. No to tu mówimy o
Dokładnie.
ale jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że wcale mi to nie przeszkadza, a nawet naprawdę fajnie to wygląda.
gustach, prawda? Też. No.
Także no, kwestia podejścia, nie?
No, dokładnie.
Ale rzeczywiście można gdzieś tam siebie wyrazić, prawda? Tak wybierając jakieś coś kolorowego, czy mniej kolorowego, coś takiego.
Tak, bo te stopki są bardzo ładne. I fajnie by było, jakby można było takie pokazywać, bo one naprawdę są ładne.
A to widzisz, ty usłyszałeś, że możesz pokazywać stopki.
No to dobrze, to nie będę chodziła w butach, będę chodziła w stopkach. O, i tak.
I tak chyba skończymy. Podzielcie się z nami, co wy lubicie, jak może coś jest bardziej eleganckie, na przykład, że należy nosić takie skarpetki do takich butów. Czy u Was w domu jakoś inaczej podchodziło się? My się z Wami dzielimy naszymi przemyśleniami, co byście się z nami uśmiechnęli, a Wy napiszcie nam w komentarzach, jak to u Was wygląda i co Wy lubicie w tym, co nosimy na stopach. Bardzo Wam dziękuję za tę rozmowę.
My również dziękujemy Państwu, dziękujemy i czekamy na jakieś wiadomości.
Również dziękujemy.
I do zobaczenia, do usłyszenia.
Cześć Wam, z Panem Bogiem. Pa.